Hej, witam Was we vlogmasie numer cztery. Dzisiaj tak inaczej, bo nagrywam dla Was obiecany haul zakupowy, który poczyniłam w Polsce, także stwierdziłam, że teraz Wam go nagram. I otworzymy sobie też moje kalendarze adwentowe. Mam nadzieję, że cokolwiek zobaczycie, bo oczywiście jest już dosyć późno, światło sztuczne i troszeczkę jak zawsze ciemno, ale to nic, ja w sweterku świątecznym z moim reniferkiem. Nawet o, mam świąteczną froteczkę. Zapraszam Was do oglądania i to będzie haul z Pepco, Action, Dealz i Rossmann. Także zaczynamy. Oczywiście to jest świąteczny, znajdą też się rzeczy nieświąteczne, ale przede wszystkim ja pojechałam tam po rzeczy świąteczne, tak zapraszam Was na świąteczny haul. Zaczniemy od tych rzeczy, co mam najwięcej, więc może, może zaczniemy sobie najpierw od Rossmanna. Pierwsza rzecz, którą kupiłam, to jest taka piękna choineczka. E, właśnie w takim stylu w tym roku chcę mieć e, e, wystrój w takim amerykańskim, w takiej wkratę, jak widać już po poszewkach. E, więc tak, więc taka e, choineczka z taką brokatową gwiazdką. Będę Wam w miarę możliwości blisko przesuwać, z taką kokardką i prezentuje się e, bardzo ładnie, jest mięciutka i ma nawet dzwoneczek, więc to jest pierwsza rzecz z Rossmanna. I jeszcze trafiłam na taką promocję trzy plus jeden z ozdób świątecznych. Najpierw polecimy te świąteczne. Kolejna rzecz świąteczna to jest taki piękny kubek z autobusem. Tak, on ma tutaj autobus i wiezie choinkę i prezenty i jest napis Merry Christmas i taki piękny bordowy, bordowego jeszcze w swojej kolekcji nie mam, także nie mogłam się powstrzymać i też go sobie zakupiłam. Więc to jest kolejna rzecz. Mm. Następnie polowałam na bardzo dużo ozdób drewnianych. Niestety jedyną, jaką też jeszcze mi się udało dorwać, to taką Xmas i ja jestem zakochana po prostu w motywie e, tego autka z choinką. Po prostu mam jakiegoś fioła i musiałam sobie też zakupić taką dekorację. Bardzo ładnie się prezentuje i cieszę się, że chociaż e, to mi się udało e, dorwać, bo już było poprzebierane. A kolejna rzecz to jest wosk świąteczny i zakochałam się w nim. W Rossmannie z tego E C S T, S T, S T Candle. Nie wiem, czy dobrze to w ogóle czytam. Były trzy zapachy, takie chyba choinki czekoladowe i Cozy Cashmere. Ma piękną etykietę, a pachnie jeszcze ładnie. To jest w takiej formie czekoladki i moim zdaniem to pachnie taką gorącą, mleczną czekoladą. Normalnie powąchajcie sobie, bo ten zapach jest piękny i on nie pachniał tak jak ten zapach czekoladowy. Ten czekoladowy po prostu taką pachnie jakby gorzką, sztuczną czekoladą. A to pachnie cudownie. Mm, się nie mogę doczekać, aż to zapalę w kominku. I to jest też w kształcie takiej czekoladki yy, i on jest biały. Pachnie cudownie i był też na promocji. I fajne mają te szaty graficzne. Następnie ze świątecznej rzeczy to są takie serwetki. Będą mi w tym roku pasować do wystroju. E, już mam dwie paczki. E, także takie zwykłe serwetki w choineczki. I oczywiście nie mogło zabraknąć świątecznego e, dyfuzora, tak? Dyfuzora do dyfuzora, <laughs> który wiecie o co chodzi, zapach świąteczny, żeby ładnie nam psikało. Czekajcie, gdzie to się wrzuca tutaj. Ja sobie psiknę, ale on chyba pachnie tak samo jak w tamtym roku. Miałam taki piękny i nie mogłam go znaleźć, a on po prostu chyba zmienił y, jakby szatę graficzną, a zapach jest ten sam. Polecam ten zapach. Jeszcze jest jedna nowość, ale tamten już nie pachnie tak ładnie jak ten. Także tak wygląda. Następnie którą, rzecz, którą można w sumie zaliczyć do świątecznej, dlatego że to jest pomadka czerwona z Eveline, czyli typowo świąteczna i tu ma się pomadkę z konturówką. I to jest jakby już mój prezent na Mikołajki od Kuby, bo my sobie po prostu robimy zawsze jakiś drobiazg. Także ja od niego poprosiłam go o to, nie miałam jakichś tam większych wymagań, także stwierdziłam, że może mi kupić to. O, i tu jest nawet konturówka z temperówką, także bardzo fajnie i ten kolor jest ładny. Także tu mam z Golden Rose, a tutaj będę mieć z Eveline. Jest taki prezent od Kuby i sobie wzięłam i pokazałam Wam. I ostatnie dwie rzeczy jest to szampon Schauma. E, ładnie bardzo pachnie, taki fioletowy. E, I Kuby żel pod prysznic zawsze bierze ten sam, więc te dwie rzeczy to nic ciekawego. Teraz przechodzimy sobie może do Pepco. Zaczynamy od świątecznych. W Pepco chciałam o wiele więcej kupić, ale Wam powiem, że byłam w dwóch albo w trzech i Mam takiego pecha, że wszystko przebrane, ale jak będę w Polsce, to coś sobie może jeszcze dokupię. Mm, ale pierwsza rzecz, urzekł mnie, nie miałam go w planie kupować, ale urzekł mnie taki piękny, srebrny e, renifer, duży. Tutaj ma taką ładną mm, ozdobę jakby na szyi. Jest bardzo ładny, duży dosyć i kosztował piętnaście złotych. Tutaj Wam ceny mogę powiedzieć, więc tak, pierwsza ozdoba. I w sumie jedyna ozdoba jest to, ale też takie jakby ze świątecznych rzeczy to są rajstopy, dlatego że są w gwiazdki. Ja już je kupiłam sobie z myślą na święta. Oczywiście dwie pary, bo na pewno mi się podrą. I jedna para dziesięć złotych kosztowała. Jest to naprawdę bardzo ładne. Jestem zadowolona, że chociaż taki rajstop mi się udało kupić i coś mam. I ze świątecznych rzeczy, co ja Kubie kupiłam, u mnie to już jest jakby e, tradycja, że ja Kubie co roku na Mikołajki kupuję majtki świąteczne. Są to bokserki, takich zielonych jeszcze nie ma. E, koszt takich majteczek to piętnaście złotych i Wam nawet pokażę, a co, bo są bardzo ładne moim zdaniem. Wyglądają tak i piszę Merry Xmas w prezenciki. Więc majtoszki ma. I ostatnie dwie rzeczy już też nie świąteczne, ale przydatne na święta. Są to baterie, dlatego że wszystkie takie świecidełka są na baterie, więc od razu mówię, biorę, żeby mi czasem nie zabrakło, żeby później już tutaj nie latać, jak już byłam w Pepco, to sobie wzięłam. I te baterie są taniutkie, bo zestaw kosztuje pięć złotych, więc baterie. I ostatnia rzecz z Pepco, jest to taka malutka nabierka. Szukaliśmy wszędzie takiej malutkiej nabierki, bo mamy taką dużą, a jak chcemy sobie nalać sosik czy coś, po prostu nie, nie brudzić tej dużej, to nie mieliśmy, nabieraliśmy łyżką. I dorwałam w końcu w Pepco taką małą nabierkę, a szukałam już w Pepco ostatnio, już nawet może z dwa razy nie było, więc nie wiem, czy to jest nowa edycja, czy, czy co. I ona kosztowała osiem złotych. Więc to na tyle też z Pepco. Teraz przejdziemy sobie może do Action, bo są nawet, nawet, nawet te zakupy. Yy, zaczniemy sobie od takich też świątecznych. Yy, ciasteczka, choineczki. Ja je miałam w tamtym roku i były bardzo dobre. Smakowały mi i są bardzo ładne, więc sobie wzięłam. Więc pierwsze ciasteczka, a drugie takie kolorowe, mm, takie a la Pepita. Więc dwie paczki ciasteczek.
Yy, polowałam na dziadki do orzechów, niestety yy, widziałam takie duże, ale one były plastikowe i o wiele brzydziej wyglądały na żywo niż na zdjęciach, więc nie wzięłam. I też w Action chciałam bardziej poszaleć, ale no nie udało się. Następnie są takie podkładki bardzo ładne, świąteczne. Ja je biorę mm, do domu, żeby mieć, mieli tam w kuchni na stół, bo nic wiem, że nie mają, ja mam, także im po prostu takie wybrałam, bo oni na pewno nie pomyślą, więc ja pomyślałam już za nich, że jak przyjadę, żeby też był ten fajny klimat świąteczny, bo jak wiecie, ja w mieszkaniu klimat świąteczny robię na full i no w domu też oczywiście, ale mi czasami to nie wystarcza i ja chcę więcej. No i to na tyle z takich no świątecznych, wiem, że się co chwilę powtarzam. Ale na nowy rok zakupiłam sobie kalendarz, taki ładny na dwa tysiące dwudziesty drugi już pomyślałam, bo jak grudzień to zaraz styczeń, koniec roku. Jest bardzo ładny, duży. Postawiłam w tym roku na większy niż mam jakby na teraz, ale i tak go praktycznie ze sobą nie wożę. A z tyłu ma takie jeszcze fajne woreczki na taki suwak, że można sobie coś tutaj jeszcze włożyć, jakieś dokumenty, mają takie foliówki. Jest bardzo ładny, polecam Wam go. I wiecie co, on kosztował około dziewięć złotych, z czego pamiętam. Także taki kalendarz jestem przyszykowany już na kolejny rok. Coś dla Oliwki, bo oczywiście muszę zawsze o niej pamiętać i pamiętam i chcę. Więc wzięłam takie ładne szczoteczki do zębów z Peppą, dwie. Urocze są, więc mam nadzieję, że będzie myć ząbki. I przy okazji ja z Kubą też sobie wzięliśmy zwykłe szczoteczki do zębów, żeby sobie wymienić po raz na jakiś czas, po prostu, no wiadomo, trzeba wymieniać te szczoteczki. Aha, i jeszcze ostatnia rzecz dla Oliwki. Może Wam w sumie włączę, proszę bardzo. Jest to znane mydełko, nie wiem, czy znacie z Action, Baby Shark. I jak się myje rączki, to one śpiewa. Wyciągnę, mam nadzieję, że później wsadzę z powrotem. Patrzcie. Super jest to mydełko, teraz muszę poczekać, aż przestanie grać. Albo może jak wrzucę z powrotem. O! Także myślę, że się ucieszy, bo ona uwielbia tę piosenkę Baby Shark. Tu, tu, tu. Mam nadzieję, że będzie zadowolona. I jeszcze jedna rzecz teraz widzę, o Jezu, ostatnia już rzecz z Action, tak trochę pod, pod jesień jeszcze jakby kupiłam. Chciałam świąteczne, ale nie było, więc stwierdziłam, że wezmę sobie coś takiego i jest to pumping y, Mm, skrab do ciała i może ja sobie go powącham. O, jak fajnie za-, zamknięty takim czymś. To już jest ostatnia rzecz. Mm, ale ładnie pachnie. Tak trochę tak słodziutko. Nie powiedziałam, że to zapach dyni, ale jest taki słodziutki zapach. Mm, takie masełko. Mhm, pachnie bardzo ładnie. Wstępnie polecam za zapach. No, teraz patrzę, to już jest naprawdę ostatnia rzecz z Action. I, do, i przechodzimy teraz do rzeczy z y, Dealz. I niestety są tylko trzy, z czego jest jedna świąteczna i oczywiście dla kogo? Dla mojej Oliwki. Dużo osób nie wie, kto to jest jeszcze Oliwka, jak ktoś do mnie dołączył. Oliwka jest to moja chrześnica, czyli córeczka mojej siostry i ma cztery latka. Więc wziąłem jej taką fajną kolorowankę świąteczną. Fajne duże obrazki są, nie są jakieś takie małe szczegóły, bo wiadomo, czterolatka to jeszcze tak <laughs> dokładnie nie koloruje. I są naklejki, no muszą być, muszą być naklejki, więc są takie naklejeczki, więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to po prostu rzeczy kobiece, podpaski, nie ma co za dużo mówić. I ostatnia, nad którą też nie ma co dużo mówić, są to kostki do W C. Mam nadzieję, że Wam mój haul świąteczny z paroma rzeczami nieświątecznymi się podobał. I teraz otworzymy sobie moje kalendarze adwentowe. Zaczniemy od IKEA. Numer cztery, muszę poszukać. Jak zwykle pewnie będę długo szukać. O, jest czwóreczka. Chciałam, żebyście widzieli to w ogóle. O, ale piękne. Te czekoladki są takie dobre. Taka z orzeszkami i tutaj w ogóle z tyłu nawet jest napisane, jaki jest smak. Ja Wam mogę powiedzieć, jaką będę mieć. Yy. I to będzie pralina kokosowa. Może być smacznie. Powiem Wam, że coraz bardziej yy, zaczynam lubić yy, smak kokosa. Pierwszy kalendarz otwarty. Drugi kalendarz, największy, z kawką i z herbatką. Powiem Wam, że tak yy, kawkę wypiłam, herbatki jeszcze nie, bo nie miałam po prostu czasu. Chodziłam na popołudniówki do pracy i, i wiecie, jak to jest rano przed pracą, nie było czasu. O, czwóreczka tutaj. Będzie herbatka. Malinowe goi. Goi? Goji? Będzie smacznie. O, taka. Ma takie ładne dwie te. Nie mogę się zdecydować, którą mieć, <laughs> więc ubieram na razie. W sensie ubieram obie.
To sobie nie mam już gdzie tego odkładać. Dobra, odłożę sobie tutaj na stół. Kolejny jest z Wedla, kalendarz, czwóreczka na samym, uch, na samym dole. I mamy prezencik. Widzicie go czy nie widzicie? Prezencik. Jeszcze mam resztę kawy, więc będzie picia kawka. Kule też jeszcze nie miałam przyjemności się kąpać. Myślę, że dzisiaj się wykąpię, ale z otwieraniem tego kalendarza wiem, że się powtarzam też. To jest po prostu masakra. Nie kupiłabym go kolejny raz dla samego otwierania, bo ja sobie nie, nie mogę z nim poradzić. Ale dobra, otwieramy. Muszę mieć tak na dole, bo inaczej to ja nie otworzę go. Widzę coś zielonego. Czymś bym musiała sobie to podważyć. Ale nie mam czym. No mówię wam, katastrofa. O Boże. Ten kalendarz będzie wyglądał tragicznie. Uuu. Zapakowana. Lemoniada, tabletka do kąpieli yy, dłoni i stóp. Fajna kapsułeczka. Jedynie co to szkoda, że póki co nie ma świątecznych zapachów. No jednak bym chciała mieć yy, jakiś świąteczny yy, zapach. No może jeszcze będzie. Także ten i, i ostatnia yy, to zdrapka. Drapiemy czwórkę. Muszę tak sobie zdrapać. I niestety są szyszki za trzy stówki. Czekam na dalsze okienka. Może wygram. I to by było na tyle w tym haulu. Dajcie znać właśnie, czy Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie. Zapraszam Was na mój Instagram, który macie podany tutaj. I kto mnie nie subskrybuje, to zapraszam do subskrypcji, dlatego że planuję do, dla Was fajne rozdanko, dla moich oczywiście subskrybentów. Chcę dla Was zrobić rozdanie na święta i już za parę dni będzie, także wyczekujcie. Pa, pa!